Wszechobecny. Krystyna Kacprowska. Czuję Cię wszędzie. W śpiewie motyla, w oddechu dziecka i w jadącym tramwaju. Czuję Cię w metrze i czuję w moim mieszkaniu. Każdego ranka po prostu wiem, że istniejesz. Mam gdzieś, co mówią inni. Ja wiem, że Ty jesteś. Jesteś, kiedy płaczę, bo czuję, jak ocierasz moje łzy. Jesteś, kiedy się śmieję, bo słyszę, jak śmiejesz się ze mną. Jesteś, kiedy panikuję, bo widzę, jak próbujesz mnie uspokoić. Jesteś, kiedy grzeszę, bo zawsze mi wybaczasz. Dlatego wiedz, że chociaż cię nie widać, to ja i tak czuję Twoją obecność.